Cześć, dzisiaj w Wędkarskiej Przygodzie jesteśmy na łowisku komercyjnym Stobno w miejscowinie Stobno i będziemy próbować dzisiaj tutaj na metodę. Mam dwie wędki. Jesteśmy na takiej bardziej wannie z wodą, jak ja to mówię, ale łowisko fajne, urokliwe, można zjeść i naprawdę się dobrze pobawić. Wędki mam rozłożone, pelet mam przygotowany. No i zobaczymy, co przyniesie. On tak wygląda łowisko. Jest trochę ludzi. I cóż, pelet mi dochodzi, ja już oddaję, szybko się zagruntuję, no i będziemy zaczynać łowić. Więc trzymajcie kciuki i życzę mi powodzenia. Zaczniemy standardowo od kuleczki truskaweczki. Nakładamy podajnik. Jesteśmy. Tak wygląda nasz zestawik. No i będziemy oddawać pierwszy rzut. Drugą wędeczkę będziemy łowić na przynętę Core Power, czyli kukurydzianą. I tak samo kuleczka, zasypujemy pelecikiem, ugniatamy, wyciągamy, zestawik gotowy. No i drugi rzucik. No i zostało nam tylko czekanie na pierwszą rybę. Zobaczymy, jak długo, jakie będą szanse. Dawno tu nie byłem, koło pięciu siedmiu lat na tych stobnie, więc zobaczymy, jak to będzie. Na razie pierwsze rzuty to takie zostawimy sobie te zestawy na trochę dłuższy czas, na jakieś do dziesięciu minut, a później zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Było jedno branie po czterdziestu <laughs> minutach, a tak na razie cisza, nawet puknięć, stuknięć. Panowie za nami tylko mi presję robią, bo wyłowili już z trzy cztery karpie. No zobaczymy, zobaczymy. Mamy, mamy pierwszą rybę. Idziemy z nią pomalutku. E, jakiś może nie glutek, ale też raczej nieduży. Branie dał. O, może być ładniejsza rybka. Trochę przykręcimy hamulec. Będziemy sobie go pomalutku ciągnąć. Jest dzisiaj ze mną tata. Mi tutaj lekcję daje.
Ale mały będzie. Ja sobie go podbiorę.
Pobierać?
Ja sobie podbiorę. No spokojnie. Ja muszę się uczyć. Wpływa mi w drugi zestaw. Jest karpik. O, lustrzeń. No. Gdzie mi płyniesz w drugi zestaw? Ładnie, chodź. Ja muszę się uczyć, jak ja sam będę jeździł. Wiesz, o co chodzi.
Nie jest takie malutkie. Fajne.
No i mamy pierwszego pana.
Takie fajne jest.
O, taki dziadyga z dwa kilo. Po pierwszej rybie kulka truskawka przynosi efekty. Czy na czterech dębach, czy na stobnie. No i czekamy na dalsze ryby. Posiedzimy, posiedzimy. Jeszcze już rybę mamy, to jesteśmy już na pewno zadowoleni. Trzymajcie kciuki. Pamiętajcie, zostawcie subskrypcję, łapkę i komentarz, bo nadal nie subskrybujecie. siedemdziesiąt pięć procent odbiorców nie subskrybuje kanału. Pomóżcie mi się rozwijać, a więcej będzie filmów. No i przede wszystkim to dla mnie będzie na pewno motywacja, żeby dla Was nagrywać więcej filmów. Ja już ściągam następną wędkę, nie wiem, czy nie zmienimy przynętę, bo to Haribo różowe tak średnio. No i będziemy czekać dalej. Mamy drugą rybkę.
Ale wzięło ładnie.
Ja nie wiem, czy później jest, jak będą mieć tak ładnie brać, to będzie... Nie. Osa. Znajdź sobie jakieś towarzystwo, ale nie u mnie.
Widać, że jest większy. Pracuje.
Szkoda, że nie pełno łuski, bo walczy jak pełno łuski. No chodź, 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 chodź. Eee, taki sam. Sportowy. Nawet może mniejszy.
Mniejszy?
Aha. Ale te małe gluty tak mają właśnie.
Tak, tak.
No chodź, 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 chodź. Dajmy mu się wyszaleć.
Mniejsze chyba od tamtego. Ale waleczne są tutaj te ryby.
No, waleczny jest.
Ale jak glut.
To jest.
No i okej. Mamy drugą rybkę. Ja już sobie wędkę poprawiam. No i już go wam prezentuję. No, jest druga rybka. Gdzieś może z dwa kilo. Wypuszczamy go od razu. Mamy drugą rybkę. Więc ja jestem zadowolony. Będę musiał zmienić szybko baterię w kamerze i się do was zaraz będę odzywał. No, bateria zmieniona, więc jest wszystko fajnie. Fajnie, no dwie ryby sportowe takie dało. Ile one mogły mieć? dwa, trzy kilo maksymalnie, nieduże. Liczymy nadal na coś większego. No i zobaczymy, co przyniesie. Dwie rybki już są. Mamy godzinkę jedenastą czterdzieści cztery, czyli można by powiedzieć, że taką dobrą godzinę wędkujemy. Więc zobaczymy. No i czekamy do następnej rybki. No, jest druga godzina łowienia. Mamy dwa karpiki, jedną spinkę. Czas coś zjeść. Czas na zapiekaneczkę. Zjem zapiekaneczkę, bo zaraz pewnie będzie branie. Zawsze jest tak, że jak coś robię, to mam branie. Zjem, przerzucę sobie wędki. No i będziemy siedzieć dalej i czekać na rybki. I zobaczymy, co to będzie. Jest tak gorąco, że mi GoPro się <laughs> samo wyłącza. Trzecia godzina, dwie ryby i, nad, i znowu cisza. I zmieniłem przynętę, i zmieniłem pelet na inny i jest cisza. Zobaczymy, zobaczymy, co przyniesie czas. Może być to, że się zrobiła godzina taka obiadowa. Jest trzynasta pięć. Naprawdę grzeje słońce i może już te ryby nie są aż takie aktywne. No zobaczymy, jak to będzie. Oby dało jeszcze z rybkę. Może dwie, bym był naprawdę szczęśliwy. Stało mi niecałe dwie godziny łowienia, więc liczę na to, że się jeszcze coś uda. Zmniejszyłem przynętę. Dałem naprawdę sześć milimetrów. Wcześniej łowiłem na dziesięć milimetrów. Zobaczymy teraz. Zmienię, tro-, zacznę trochę kombinować, no bo tak naprawdę lewa wędka dała mi dwie ryby, a prawa siedzi cały czas cicho. Więc też coś dziwnego. Spróbujemy trochę innej taktyki teraz. Łowiłem bliżej środka, teraz będziemy na prawą bliżej brzegu łowić. No, jest ładnie podajnik zrobiony. Bierzemy wędzisko.
Nie mam nic tak naprawdę do stracenia. A rzucimy tak jak wtedy, tylko zdecydowanie bliżej. I zobaczymy, trochę źle, żem teraz zrobił. No ale zobaczymy. Muszę domoczyć pelet, bo mi w czasie lotu już się troszeczkę rozsypuje. Więc to jest moment, kiedy on dosłownie prosi o to, żeby dodać jednak trochę tej wody. To zmniejszyliśmy dystans o połowę. Mieszamy ładnie sobie pelecik, żeby dać mu trochę tej wilgoci i myślę, że będzie ok. No i cisza. Zacząłem kombinować. Godzina czternasta, mija trzecia godzina, czwarta już godzina, prawie, no z trzy i pół odkąd wędkuję. Dwa karpiki i cisza, ale tak jak patrzę na całe łowisko, to wszędzie jest cisza. Ja miałem trzecią rybę, ale była spinka. Zostało jeszcze niecała godzinka wędkowania, więc chciałbym jeszcze jedną rybkę i możemy się zwijać, nie? Trzy rybeczki i będzie dobry wynik. Trzymajcie kciuki. No po ostatnim rzucie a, zbieramy się, nie ma brań, więc ściągam wędkę, nabijam ostatni pelecik. No i trzeba będzie się zebrać już do domciu. Dwie rybki, to jest trzy godziny, to jest cztery godziny wędkowania, to myślę, że jak na komercję to jest bardzo słaby wynik, ale na czterech dębach wcale nie było lepiej. Jakoś super. Więc nabijamy ostatnie podajniki, sprzątam. No i co? I czas do domu. Fajnie, że się udało chociaż te dwie rybki złowić. Nie gluciki takie, tylko dwa, dwu, dwu i pół kilowe. I cóż, będziemy. Oddamy ostatni rzut na jednej i na drugiej wędce.
Widzę, że tu dużo biory się składa, więc tak naprawdę czas do domu. No ja ściągam już wędki. Miałem przed chwilą fajne branie, ale spinka. Kończymy już na dzisiaj. Odezwę się już do Was po, na podsumowanku. Dwie rybki dało, ale to mówię, spakuję się, zrobimy podsumowanko i się do Was odezwę. No, ja już jestem złożony, stanowisko czyściutkie. Dwa karpie, trzy spinki. Na trzy i pół godziny myślę, że dobry wynik, trzy cztery godzinki. Cóż, to jest moja chyba ostatnia wyprawa z Polski. Może jeszcze się uda jedną zrobić, aczkolwiek nie obiecuję. Trzy filmy są. Zobaczycie wszystko wkrótce, więc do zobaczenia. Zostaw łapkę, komentarz i subskrypcję i do następnego.